Zima to czas, kiedy chcemy maksymalnie wykorzystać efektywność cieplną bez zbędnych strat, za które przyjdzie nam zapłacić dodatkowe pieniądze. Pojawia się więc pytanie, jak ograniczyć straty ciepła, by zyskać jak najwięcej oszczędności. Ja jestem Patryk i pozwól, że posłużę radą. Duża część osób narzeka na wysokie rachunki za ogrzewanie, jednak mało kto zdaje sobie sprawę, jak wiele ciepła może uciekać z domu. W tym filmie pokażę Ci pięć najczęstszych błędów, przez które tracisz energię cieplną. Nieszczelne okna i drzwi. Okna i drzwi to jedne z głównych punktów, gdzie mogą być odczuwalne największe straty ciepła. Nawet najmniejsze nieszczelności mogą podwyższyć rachunki za ogrzewanie i uszczuplić nasz domowy budżet. Szczególnie w starszych budynkach, gdzie zamontowane okna i drzwi mogą mieć słabsze parametry techniczne, a uszczelki są mocno zużyte. To wszystko może mieć wpływ na zwiększone zużycie energii o nawet dziesięć albo dwadzieścia procent. Jak sobie z tym poradzić? Jeżeli Twoje okna nie spełniają norm technicznych, warto będzie zastanowić się nad ich wymianą na bardziej nowoczesne. Natomiast jeśli nie możesz sobie pozwolić obecnie na taką inwestycję, możesz wymienić uszczelki w drzwiach albo oknach na nowsze. Kolejnym dobrym sposobem będzie regulacja okien, by maksymalnie uszczelnić okna i zapobiec uciekaniu ciepła. Jak to zrobić? Tego dowiesz się z innego filmu, do którego Cię odsyłam po obejrzeniu tego filmu. Tymczasowym wyjściem może być użycie samoprzylepnych uszczelek, które mogą nieco polepszyć izolację termiczną. Mostki termiczne to swego rodzaju dziury w izolacji. Powstają najczęściej przy balkonach, nadprożach albo źle przyklejonych płytach ocieplenia. Nawet niewielka szczelina może powodować punktowe wychłodzenie, a co za tym idzie, powstawanie wilgoci i rozwój pleśni. Oto kilka sposobów, jak sobie z tym poradzić. Uzupełnij ubytki w ociepleniu. Przy newralgicznych punktach zastosuj styrodur. Natomiast balkon warto będzie od spodu ocieplić. Słaba izolacja poddasza. Kolejnym problemem jest słaba izolacja poddasza, szczególnie w starszych budynkach. To właśnie tędy ucieka najwięcej energii, nawet czterdzieści procent. Warto zatem zadbać o odpowiednią izolację i zastosować te kroki. Ocieplenie wysokiej jakości wełną o grubości dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu centymetrów. Oceń stan folii paroizolacyjnej. Stosuje się ją do ochrony termoizolacyjnej, by zapobiec wilgoci i powstawaniu pleśni przy konstrukcji dachu. Spróbuj wyeliminować szczeliny w murłatach za pomocą wełny lub pianki poliuretanowej. Wentylacja grawitacyjna może wypuszczać naprawdę duże ilości powietrza, szczególnie jeśli jest rozregulowana. Istnieje jednak sposób, by sobie z tym poradzić. Wyreguluj wentylację, aby uniknąć niepotrzebnych strat ciepła.
Zastosuj nawiewniki, a najlepiej rekuperację. W ten sposób odzyskasz nawet osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent ciepła. Złe nawyki domowników. Czasem winy nie ponosi budynek, w którym przebywamy, a domownicy. Przykładowo, zasłanianie grzejników albo ciągłe wietrzenie bez przerwy to prosta droga do podwyższonych rachunków za ogrzewanie. Prawdę mówiąc, wystarczy pięć minut intensywnego wietrzenia albo odsłonięcie kaloryferów, by ciepłe powietrze mogło się nam bezproblemowo przemieszczać po wszystkich pomieszczeniach. O tym, jak wietrzyć budynek, dowiesz się z mojego poprzedniego filmu. Oto pięć najlepszych sposobów na uniknięcie wysokich rachunków i strat energii nawet o kilkadziesiąt procent. Właśnie dzięki temu filmowi dowiedziałeś się, jak możesz zaoszczędzić na rachunkach za ogrzewanie. Jeśli więc nie chcesz przegapić kolejnych praktycznych porad, to zachęcam Cię do subskrypcji naszego kanału. Natomiast jeśli szukasz nowych drzwi, okien lub innych produktów, to odsyłam Cię do naszego sklepu, gdzie z pewnością znajdziesz coś dla siebie. Ja jestem Patryk i właśnie posłużyłem Ci raną.